Scenariusz filmu dokumentalnego nie musi być długi przede wszystkim. Skondensowany zapis intencji, tematu, początku, końca, pomysłu. Koniecznie musi zawierać puentę, do czego zmierzamy, czyli tą strzelbę, która na początku nam odpala się i musi wypalić na końcu.
Scenarzysta decyduje o tym, w jaki świat, w jakie ramy wprowadza reżysera, aktora, na końcu montażystę. Proces tworzenia filmu to są kolejne akty interpretowania scenariusza i przekładania na środki, którymi dysponują poszczególni pozostali twórcy.
Most important thing is to know who your character is. So you need to understand their personality. That's absolutely essential. If you don't know your character's personality, if you don't know what they want in this scene, what they're doing, what their motivations are, then you can't write the dialogue. But if you understand who they are, if you appreciate their relationship in the scene, so who is it that they are talking to, what do they want, how do they feel about that person, what is the environment around them, these are the sorts of questions you should be asking.